Takie coś mi dopowiedziało, Kosmetyki z Doliny Róż. Weszłam na to, dlatego że pewien zapach miał bardzo dobre opinie, właśnie winogronowy. Są tu różne kwiatowe, bez, róża i tak dalej. Natomiast jak się przegląda, to są te róże różne takie, na przykład, jakby teraz może pokażę, o co mi chodzi. <laughs> Jakby ja już to gdzieś widziałam wcześniej. O, na przykład to. Te z olejkiem różanym, bułgarskim. To kiedyś, nie wiem, czy nadal to jest na Allegro, ale były takie właśnie różne wersje. Była taka właśnie wersja też żółta, chyba gdzieś tu też mignęła mi. Oj, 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 nie wiem. W każdym razie właśnie takie małe peny, małe ilości. Chyba ta argan i róża może to też żółta, chociaż nie jestem pewna. I ja na to trafiłam. Moja mama to w ogóle kiedyś dostała też, to już później, od swojej koleżanki, która wróciła z Bułgarii, właśnie taki zestaw, ale ja jakby z tym styczność miałam wcześniej, dlatego że koleżanka mi wspominała o tych zapachach, linkowała mi je na Allegro, to ta koleżanka, która lubi peonif, która lubi przepiękne róże i tak dalej, więc jakby takie różne botaniczne, ogrodowe klimaty i właśnie wspominała właśnie o perełkowych zapachach. I teraz jak mi się to dopowiedziało i zobaczyłam, to tak przeglądam dalej i jest właśnie winogronowy, jest też gdzieś widziałam tutaj z bzem, są większe ilości, są małe ilości, o to jest to. Właśnie było dużo opinii, że właśnie to jest najlepszy, czarujący bez. Tylko kwestia, czy ten lilak się wysładza. Jest dużo opinii, 41 i to jest tak, niby jakieś naturalne, tutaj mamy rzecz, naturalne składniki, no nie wiem, ile w tym jest prawdy. Ekstrakt z bzu. Cena jest dobra. Tutaj jeszcze dochodzą jakieś tam rabaty, nie rabaty. Rabat 10 na pierwsze zakupy za rejestrację. 3%, nie wiem, czy to się sumuje. I darmowa dostawa niby od 99, ale nie wiem, o co chodzi, to jest napisane, że od 120, może właśnie zależy do czego, że od 99 jakaś tam inna forma, a paczkomat od 120, nie wiem. W każdym razie, tylko to trzeba by było gdzieś tak zakupić dwie rzeczy, żeby to jakoś tam się wszystko kalkulowało. Jakie mamy opinie o tym czarującym bzie, tylko że cały czas nie widzę nut, czy jest coś słodkiego. No i tak, ktoś pisze wspaniały, trwały zapach, ale daje ocenę 2. Nie wiem, czy przez pomyłkę. No raczej tutaj są dobre opinie. Naturalny zapach bzu. Bardzo trwałe. Tutaj to jest totalnie, że na nie. I że słodki, pudrowy, czyli ja już widzę, że nie dla mnie. A jestem ciekawa, czy ktoś właśnie to zna, bo tutaj no, ludzie tu piszą w większości dobre opinie. Nie wiem, czy to można znaleźć na Allegro. Jeżeli tak, to może tam, bo tam szybciej by była darmowa wysyłka, można było sprawdzić małe ilości, bo na przykład Myślałam, ten czarujący bez jest na Allegro. Cena jest gorsza. Tam było chyba 66, tak? Nie wiem, czy to jest cały czas ten sam sprzedawca. Z Doliny Róż. Tylko gorsze ceny. Także zobaczmy tak, z Doliny Róż. To też jest z Doliny Róż? Nie, to jest coś innego, taniej. Wszystkie przedmioty. I zobaczmy, czy są te 8 ml. Jest słodkie winogrono. Jest róż. Tam nie wiem, jakie były ceny. Tutaj też w sumie 25, czyli to jest tak samo jak tam, tylko tu jest większy wybór tych różnych rzeczy. Bo też są męskie z olejkiem różanym. Ja to tak średnio to widzę. Męski z różą zapach. Czyli widzę, że tego czarująca lawenda nie ma w takiej małej pojemności, bo jak damy lawenda, o nie lawenda, tylko bez, co ja gadam. Bez, to co my tu mamy? Naziom spożywcze. Zestaw prezentowy czarujący bez. Mydło bez. Oj, tego jest dużo, więc trzeba dopisać jeszcze czarujący bez. Bez czarujący, może tak. Może będzie tego mniej. No i właśnie jest 50 i tam było drożej, ale w sumie to jest tylko 3 zł różnicy od tej ceny 72 i wysyłki tam pewnie była smart. Szampon czarujący bez. Zawsze jest opcja poznać ten zapach, bo prawdopodobnie jest ten sam, jest w kremie do rąk, w jakichś takich tańszych produktach. Nie ma tej mniejszej pojemności. Z tymi opiniami to tak różnie, z tymi winogronami też tak różnie. Czym jak my wpiszemy perfumy, co tam jeszcze jest? Rose, sekretny ogród. Jeszcze jakiś Melitis Beauty Rose. Ja nie wiem, czy tutaj nie widzę tych nut nigdzie, czy jestem coś ślepa. Opis. Opis jest tylko. Też są w rolonie, są te winogrona, ale z czym te winogrona są, też nie wiadomo.
Lawenda. A ciekawe się dopytam się tej koleżanki, która właśnie kiedyś z nią rozmawiała o tych różach. Może poznała ten czarujący bez. Jeszcze jest biała orchidea. I ona już jest chyba najdroższa z tych wszystkich zapachów. Ale czy coś my wiemy o tym zapachu? Kwiaty, rosa, nuty kwiatowe, biała orchidea, drogocenna, no i tyle tego opisu. Niektóre są tu widzę jako próbki, ale to Rose Soleil, nie słoneczna róża. Chyba jeszcze najdrożej wychodzą. Zaraz zobaczymy sobie je. I jeszcze tylko zobaczymy tą ostatnią chyba stronę. Co my tu mamy? Passion Rose. To jeszcze może ewentualnie sprawdzę. Że spa to też tak. Też bym zobaczyła, ale co tam odnośnie spa, to tyle będzie chyba, że jakaś kosmetyczność. Bez alkoholu. No te opisy są takie bardzo niekonkretne. O, tutaj mamy coś naprawdę konkretnie wypisane. Kwiat róży, kwiat pomarańczy, jaśmin, gardenia, malina, paczula, miód, bursztyn. Tutaj wyjątkowo. To mógł być kolejny odcinek perfumowy imię róży, bo to jest w sumie dużo zapachów na tej stronie właśnie z różą różnych. Mademoiselle Rose, czy tu są jakieś nuty wypisane? Jest. Nie. No jaśmin róża. Ja bym jeszcze sprawdziła te może Gem Melody. Czy coś tutaj podają? Bez alkoholu. Aha, no i miałam sprawdzić na tej stronie trzeciej, jeszcze sekundkę. Na stronie trzeciej coś tam miałam sprawdzić, czego nuty. A, tej róży słonecznej. Tutaj mamy tak, mamy różę damasceńską, mamy różne inne też kwiaty, drzewny balsamiczny, słoneczny, indyjski, jaśmin, wanilia, bourbon. No to raczej nie dla mnie. Nawet ten flakonik, <clears throat> to opakowanie, nawet i ten flakonik, że ten korek taki, cała część flakonowa to może tak mniej. No nic, dajcie znać, czy coś znacie z tych kosmetyków z Doliny Róż. Tam są też różne inne, czy są też jakieś tam czekolady naturalne i tak dalej. Z takimi dodatkami bułgarskimi. Na co promocje są? Boże, już zamdliły mi te dekanty potestowane przed chwilą. Serum pod oczy.
Biokonfitura z jeżyn, malin i jagód. Herbata różana. Czekolada też właśnie widziałam wersję z pomarańczą. Esencja różana. Dezodorant z kwasem hialuronowym. Szampony. Miód różany. Myślę, że coś bym tutaj mogła złożyć tak naprawdę za tą cenę, żeby mieć tą wysyłkę gratis, dlatego że mogłam coś jeszcze z tych produktów, czy to jakiś szampon, czy to coś z miodów, bo miodu w tym momencie nie mamy, a generalnie używamy, także mogłam coś tutaj wziąć pod tym kątem, albo właśnie któryś z tych szamponów też coś tam mi pasowało, więc ewentualnie lokum to nie dla mnie, dla mnie to słodkie takie rzeczy są, nie lubię takich rzeczy. Mydło mango. Kremy do rąk to nie, bo mam dużo. Właśnie mama ma jakiś taki zestaw, że ma właśnie ten taki, powiedzmy, ten długopis, <laughs> w penie, te perfumy z różą, właśnie coś takiego, ma jakiś tam właśnie krem chyba, coś tam, taki zestaw właśnie, pianka do kąpieli. Co to są te perfumy różane dla mężczyzn? Co oni tam dali, że to jest dla mężczyzn? To mnie ciekawi. Czy to faktycznie jest męski zapach? Regenerujące masło do ciała. Dezodorant różany. Syrop z szyszek sosny z całą szyszką. Szampon 7 olejów. Tego chyba nie sprawdzałam. Fantasy Rose. Czy podają jakieś nuty, coś? Coś tu widzę róża, piżmo. Co oni tu jeszcze podają? Świeży, trwały. Nic nie podają. No to niki aktualnie mam różne, także to nie, ale tak poprzeglądałam.